W tym filmie rozwiążę kolejne już zadanie z pokazowego arkusza maturalnego z fizyki 2023. Na moim kanale są już dwa zadania z tego arkusza, więc jeśli jeszcze nie widziałeś, to zachęcam do obejrzenia. Cześć, mam na imię Marcin, jestem fizykiem i witam Cię na moim kanale. Tworzę dla Ciebie materiały, które pomogą Ci w przygotowaniu do matury z fizyki. Zadanie, które dziś rozwiążę, jest zadaniem pierwszym z tego arkusza pokazowego. Jest to zadanie z kinematyki. Zadanie z kinematyki jest praktycznie na każdej maturze co roku. Przeważnie jest to zadanie pierwsze. Tak naprawdę te zadania są bardzo powtarzalne. Jeżeli opanujemy tak zwane równania ruchu, tylko w takiej ogólnej postaci i z tych równań ruchu będziemy pewne powtarzalne kroki robić, to my możemy skalować ten sposób myślenia, który dziś Ci przedstawię w tym filmie, na inne tego typu zadania. I wszystkie zadania z kinematyki naprawdę wtedy robią się proste. Gorzej, jeżeli chcemy iść w taką ścieżkę szukania wzorów, jakichś ostatecznych wzorów, na przykład, nie wiem, na czas w spadku swobodnym czy coś takiego, no to wtedy według mnie to nie jest zbyt dobra droga, bo taka droga powoduje, że tak naprawdę musimy znać te kilkanaście wzorów często, a ja pokażę Ci takie podejście, że wystarczy znać tak naprawdę jeden, dwa wzory i z nich wyprowadzać wszystkie zależności, które nam są potrzebne w danym zadaniu. Ten proces jest powtarzalny, więc tym bardziej warto go w taki sposób robić. Dobra, to lecimy z tym zadaniem. Czytam treść zadania. A więc mamy: z niewielkiej wysokości nad poziomem podłoża uczniowie rzucili małą metalową kulkę. Prędkość V0 kulki w chwili początkowej ruchu T0 równa się 0 miała kierunek poziomy. Dobra, to zaznaczmy sobie od razu tą prędkość, ten kierunek poziomy. Tutaj mamy jakąś prędkość w kierunku poziomym, tak? Czyli ona jest równoległa do tej osi X. To jest bardzo ważna rzecz. Dalej, gdy kulka się poruszała, uczniowie wykonali serię zdjęć stroboskopowych w jednakowych odstępach czasu kulki w płaszczyźnie ruchu. Na zdjęciu przedstawiającym położenie kulki uczniowie dorysowali kartezjański układ współrzędnych oraz tor ruchu kulki. Zobacz rysunek poniżej. Dobra. No, okej, mamy takie oto zadanie, tak? I teraz dalej. Następnie uczniowie, czyli tutaj jest ta trajektoria ruchu tej kulki. Widzimy, że to jest trochę taka funkcja kwadratowa, taka smutna funkcja kwadratowa. Następnie uczniowie wyznaczyli równanie toru ruchu kulki. W tym celu założyli, że torem ruchu jest fragment paraboli, czyli właśnie ten fragment, o czym wcześniej właśnie mówiłem. W równaniu toru współczynniki liczbowe wyrażono w podstawowych jednostkach układu SI. Czyli mamy tutaj oto, czyli y jest wyrażone w metrach, x w metrach. O to właśnie w tym tutaj chodzi, tak? Czyli w zadaniach 1, 1, 1, 2 pomiń opór powietrza i przyjmij do obliczeń wartość przyspieszenia ziemskiego. Czyli mamy do czynienia z takim spadkiem swobodnym, czyli tylko siła grawitacji działa, nie ma oporów powietrza. Dobra. Ok, i co tu mamy zrobić? Ja lubię sobie przeczytać od razu, Jeżeli mamy podpunkt 1, 1, 1, 2, to warto sobie przeczytać od razu oba podpunkty, żeby wiedzieć, co tutaj właśnie mamy zrobić. Czyli tak, w podpunkcie 1.1 dokończ zdanie, zaznacz właściwą odpowiedź spośród podanych. Czas lotu kulki od chwili t0 do chwili uderzenia o podłoże wynosi w zaokrągleniu. No i są odpowiedzi. No dobra, tutaj skoro jest ABCD, to można wnioskować, że w sumie może można tak bez liczenia na to odpowiedzieć, bo przeważnie na tym polega ABCD. Chociaż często też trzeba policzyć. Ja nie jestem zwolennikiem takim, to ewidentnie trzeba policzyć. Tutaj zgadywanie, która odpowiedź bardziej mi pasuje, nie jest dobrym sposobem rozwiązania tego zadania. Tym bardziej, że w zadaniu 1.2 mamy policzyć oblicz V0, wartość prędkości początkowej, właśnie tą prędkość, zapisz obliczenie. No to pokażę Ci, że jak my będziemy robić zadanie 1.2, bo od tego zaczniemy, to jest typowe zadanie. Nie zawsze zadania maturalne z fizyki należy robić w kolejności w takich, jak właśnie nam dali w zadaniu, tak? No bo często jeżeli mamy zadanie z fizyki, ono ma 4 podpunkty i pierwszy podpunkt to jest naprawdę jakaś prawda, fałsz, ABCD. To warto, jeżeli nie masz pomysłu, jaka tam powinna być odpowiedź, zacząć od następnych punktów, od tego drugiego, trzeciego, czwartego, bo tam często są otwarte zadania i robiąc te otwarte zadania, tak jak tutaj, my tak naprawdę odpowiadamy po drodze na to wcześniejsze zadanie, gdzie jest na przykład prawda, fałsz, więc zdecydowanie tak jest lepiej. I tutaj jest typowe zadanie, gdzie właśnie zaczynamy od podpunktu drugiego, czyli ja tutaj zapiszę, zaczynamy od 1.2. Od tego właśnie zaczynamy. Dobra. Ok, to co tutaj mamy? Zauważmy, tutaj mamy coś takiego jak tor ruchu. Tor ruchu to jest nic innego jak po prostu matematyczne równanie tej oto trajektorii ruchu tej kulki. I ono tak wygląda, czyli to jest normalnie funkcja kwadratu, funkcja y od x. Jest to funkcja kwadratowa, czyli widać, że to musi być funkcja kwadratowa, bo tutaj mamy opisane tego, tak? No to jeżeli ktoś ma matematykę rozszerzoną, tym bardziej wie, co to jest. Tak? To jest właśnie ten wykres, tak? Ok. Więc to jest ruchu, ale my chcemy najpierw zapisać coś takiego jak równania ruchu. Równanie ruchu to nie jest y od x, równanie ruchu to jest x od t, y od t. Natomiast zanim to zrobimy, to ja tutaj tylko z boku sobie jeszcze napiszę taki ogólny wzór na równanie ruchu, taki ogólny, ogólny. On wygląda tak, x od t równa się x0, czyli położenie początkowe plus v0 razy t plus 1 druga at kwadrat. Tak jest na przykład dla osi x, czyli jak mamy współrzędne wzdłuż osi x, to jest położenie wzdłuż osi x, prędkość początkowa wzdłuż osi x i przyspieszenie wzdłuż osi x. Tak samo jest dla y, czyli to samo rozpiszemy x od t, tutaj mamy jeszcze y od t, więc też będziemy to samo dla y od t rozpisywać. No to może od razu też to napiszę, już tego nie będę drugi raz pisał, po prostu to samo jest dla y, tylko zamiast x jest y. Już to teraz pokażę. Czyli to są takie równania ogólne. O to mi chodziło. Mówiąc we wstępie filmu o tych równaniach, z których będziemy wyprowadzać te wszystkie zależności, to chodziło mi właśnie o to równanie. To jest tak naprawdę jedno równanie. Często też obok tego równania warto pisać od razu to drugie v od t równa się v0 plus at, bo one tak naprawdę są ze sobą bardzo, bardzo mocno powiązane i często trzeba oba z tych równań wypisać, żeby coś policzyć. Akurat w tym zadaniu nie będzie nam to drugie równanie potrzebne, więc ja go nie będę pisał, ale od razu podkreślam, że przeważnie w 98% przypadków ja piszę od razu oba te równania, bo przeważnie oba one są potrzebne, tak? Ale w tym wypadku wykorzystamy tylko to jedno, czyli Dobra, no to piszemy równanie ruchu, czyli mamy tak, w osi x równania ruchu wyglądają tak, czyli mamy tak, równania ruchu. Mamy tutaj równanie ruchu. I tak, czyli w osi x będzie tak, x od t równa się. No dobra, x0, ile wynosi położenie początkowe? Ta kulka jest tutaj, położenie początkowe w osi x. No współrzędna x-owa tutaj początkowa jest po prostu 0, więc nic nie piszemy, czyli tutaj tego członu po prostu nie ma. Nie ma tego członu, tak? Potem mamy tak, v0 razy t, no tak, v0 jest, czyli piszę v0 razy t, no bo wzdłuż osi x dokładnie mamy tą prędkość v0, więc piszę po prostu v0 razy t. I czy jest jakieś przyspieszenie wzdłuż osi x? No nie, przyspieszenie jest tylko wzdłuż osi y, wzdłuż osi x nie mamy żadnego przyspieszenia, więc tego trzeciego członu nie ma. Dobra, i tak samo teraz piszemy dla osi y, czyli mamy y od t równa się, i no właśnie, i teraz co? Y od t to tak, dla współrzędna początkowa wzdłuż osi y, czyli y0, tutaj nie x0, tylko y0, czyli gdzie się ta kulka znajduje na samym początku? No tutaj w jakiejś wysokości, którą nazwiemy sobie, to sobie nazwiemy h, tu sobie nazwiemy h, o tutaj tak samo ten punkt, do którego doleci ta kulka, nazwiemy sobie z, zasięg, z jak zasięg, tak? Czyli tam, gdzie ona uderzy, ok? Później nam będzie on potrzebny, zaraz Wam pokażę dlaczego. Natomiast tutaj idąc dalej, czyli tak, położenie początkowe y0 tej kulki zgodnie z tym wzorem, no bo ten wzór na y od t jest taki sam, y od t równa się y0 plus v0 razy t plus 1 druga t kwadrat, tylko to wszystko patrzymy wzdłuż osi y. Ok, no to mamy tak, h, no bo tam jest h i teraz tak, prędkość początkowa wzdłuż osi y. Czy ta kulka ma jakąś prędkość wzdłuż osi y? No ewidentnie nie. Ma tylko składową x-ową wzdłuż osi x. Tutaj jest położona. Nie ma. Gdyby prędkość była jakoś tak, no to wtedy by były obie współrzędne, ale teraz jest tylko jedna współrzędna, więc nie ma wzdłuż osi y żadnej współrzędnej, więc tego członu nie ma. I potem jest 1 druga t kwadrat, ale uwaga, nasze przyspieszenie to jest g i ono jest przeciwnie do osi y, więc piszemy minus 1 druga gt kwadrat. Minus jest dlatego, że przyspieszenie g jest przeciwnie do naszej osi y, stąd ten minus. I o to w tym chodzi, czyli przejście z tych równań do uzupełnienie prawej strony, czyli uzupełnienie prawej strony polega po prostu na uzupełnieniu warunków początkowych, czyli patrzymy na samym początku, co się dzieje z ciałem na samym początku, gdzie ono jest, jaką ma prędkość początkową, jakie ma położenie, uzupełniamy prawą stronę. Jak to zrobimy? To widzimy, że w tym równaniu na przykład nie mamy h. No właśnie, nie mamy h. No ale spójrzmy, tu nam podali jakiś tor ruchu. Po co nam to jest potrzebne? No w sumie dzięki temu, że mamy ten tor ruchu, to zauważmy, że z niego można wydobyć tą wysokość tutaj. No bo patrzcie, jak sobie zrobimy coś takiego, że tutaj, ja zrobię taką linię, to zauważmy y od zera, czyli y dla x równego 0, jak weźmiemy sobie y dla x równego 0, wyliczymy, to to jest dokładnie ta współrzędna h. To to jest ta współrzędna h. A z drugiej strony, jak sobie podstawimy pod y tutaj, pod x0, no to wyjdzie nam, że y od 0 to jest też równe po prostu, no wstawiając do tego równania x0, to wychodzi po prostu 2, tak?
Czyli widzimy, że h to się równa 2. To z tego równania można odczytać, no nawet matematycznie, jeżeli mamy 2 minus 1 druga, to dokładnie ta dwójka to jest punkt przecięcia z osią y, tak? To już jest bardziej matematyka, ale tak po prostu tutaj jest, ok? Tak samo zróbmy od razu z tym z-em. On nam będzie później potrzebny, więc wykorzystajmy to. Możemy ten z też wyznaczyć w pewien sposób, bo widzimy, że z to jest miejsce zerowe, czyli miejsce zerowe, czyli y równa się 0, tak? Jak weźmiemy y równa się 0, no to mamy takie równanie 0 równa się 2 minus 1 osiemnasta x kwadrat, tak? Więc x kwadrat, stąd wyjdzie, że to jest 36, czyli x wyjdzie, że to się równa 6 lub x to się równa minus 6, tak? Czyli to jest ten nasz, no i minus 6 oczywiście odrzucamy, bo no, minus 6 to jest równanie matematyczne funkcji kwadratowej, tak? Więc matematyka tutaj nam pozwala mieć dwa miejsca zerowe, czyli po tej stronie i po tej lewej stronie takie samo na ujemne, ale oczywiście matematyka to jedno, a fizyka to drugie, czyli fizycznie możliwe jest tylko oczywiście to rozwiązanie po tej prawej stronie, więc odrzucamy to drugie rozwiązanie oczywiście, tak? I tutaj mamy, że czyli nasze z to jest nasze z tak naprawdę, no jest z równa się 6, czyli zasięg właśnie równa się 6. To nam będzie później potrzebne, ok? No to to sobie domkniemy tutaj, żeby nam nie przeszkadzało. Świetnie. I teraz idąc dalej. Mamy tak. Teraz w kolejnym kroku, czyli pierwszy krok uzupełniliśmy tutaj prawą stronę. I teraz uwaga. W kolejnym kroku, właśnie tak się robi, tak się przeprowadza te równanie ruchu, żeby wszystko otrzymać. Tak w kolejnym kroku przechodzimy z tego punktu tutaj do tego punktu, do tego punktu, czyli teraz tutaj właśnie przechodzimy do tego drugiego punktu. I co tutaj mamy? Czyli do tego. I wtedy w tym drugim punkcie, czyli tutaj, tu jesteśmy teraz, tu jesteśmy teraz, uzupełniamy lewą stronę tych dwóch równań, tak? Może to troszeczkę jeszcze inaczej, czyli uzupełniamy lewą stronę tych dwóch równań, czyli x, ile wynosi moje x tutaj? Ile współrzędna x-owa moje wynosi? No z, więc piszę z równa się. I dam v0 razy i to już jest, tutaj był jakiś ogólny czas, to x od t to było po prostu dla jakiegokolwiek czasu, dla pierwszej, drugiej, trzeciej, czwartej, piątej sekundy, tak? Więc ja tutaj wstawiam po prostu TS, czyli czas spadku, to już jest konkretny czas, ten czas, jaki jest potrzebny do tego, żeby ta kulka stąd dotąd doleciała, tak? Ta metalowa kulka. Ok, no ile nasze y tutaj wynosi, czyli y-owa współrzędna? No y-owa współrzędna widzimy, że wynosi 0, więc piszemy 0 równa się h minus 1 druga g t s też kwadrat, tak? No to patrzmy. Mamy układ równań. I ten układ równań widzimy, że mamy, no właśnie, mamy układ równań. I ja tutaj dlatego wyliczyłem z i h, bo zauważam, że w tym układzie równań h znamy, z znamy, bo to policzyliśmy tutaj h i z, tak? Ja sobie może jeszcze zaznaczę to h w kwadracik, że mamy to. Tak? No więc nie znamy tak naprawdę w tych dwóch równaniach, nie znamy tylko i wyłącznie TS oraz V0. No to spójrzmy. Z drugiego równania można od razu wyliczyć TS, to się równa. Z tego drugiego równania można od razu wyliczyć, że TS to właśnie będzie równe 2h przez g pod pierwiastkiem. To przekształcenie matematyczne. Jeżeli tego nie widzisz, to sobie na spokojnie to równanie przekształć do tego tutaj, bo to już jest stricte matematyka. Czyli to się równa pierwiastek z 2 razy h to jest właśnie 2 metry, bo to policzyliśmy tutaj, przez 9,81 metr na sekundę kwadrat. Czyli to się równa około, bo to będzie w przybliżeniu, policzmy sobie to, czyli 2 razy 2 przez 9,81, tak? To jest 4 przez pierwiastek, no i to jest pierwiastek z tego, tak? Czyli to jest około 0,64. To jest około 0,64 sekundy. Tak, otrzymaliśmy tyle. Tak. No i to jest nasz czas spadku. No i zauważmy, zrobiliśmy 1,1 przy okazji, zmierzając ku temu, żeby policzyć V0, no przy okazji właśnie obliczyliśmy czas spadku. No świetnie, czyli czas lotu, tak? Czas lotu tej kulki, tak? No to to jest właśnie odpowiedź B. Proszę bardzo. A teraz zauważmy, mamy równanie, z których od razu możemy obliczyć to V0, no bo tutaj z tego drugiego równania teraz V0, znaczy z tego pierwszego równania V0, jak to przekształcimy bardzo prosto, to będzie Z przez TS, czyli czas spadku, to się równa. Z to jest 6 metrów przez, może ja sobie to jeszcze tutaj na dół dam trochę, to do góry, dobra. Czyli to jest 6 metrów przez 0, właśnie 64 sekundy. No to sobie to policzmy, czyli to jest 6 przez 0,64, to jest około 9, no i tam przybliżmy sobie, załóżmy tam, nie ma tutaj napisane do jakiego miejsca, nie wiem z jaką dokładnością to mamy przybliżyć, do jakiego miejsca znaczącego, więc ja sobie przybliżę do 3 miejsc znaczących, czyli 3 miejsca znaczące to nie jest 3 miejsca po przecinku, bo miejsce znaczące to też będę kiedyś pewnie na ten temat filmik nagrywał, jeżeli chcesz, to daj znać, bo zauważyłem, że często z tym się ludzie mylą, natomiast 3 miejsca znaczące to jest 9, trójka, siódemka tutaj, więc zaokrąglę 9,38, czyli to jest około, załóżmy 9,38 sekundy, ale jeżeli nie jest napisane, jak to mamy zaokrąglić, to nawet jakbym zaokrąglił 9,4, to też by było ok, tutaj też by to było jak najbardziej ok, więc mamy odpowiedź V0 i czas. I zauważmy, ja rozwiązując te równanie ruchu, otrzymałem od razu odpowiedź na zadanie pierwsze i drugie. Więc po co zgadywać to zadanie pierwsze, skoro tak naprawdę rozwiązując zadanie drugie, przy okazji i tak musiałem policzyć. Znaczy mogłem sobie policzyć to z tego zadania pierwszego. Nawet w sumie musiałem, bo i tak tutaj musiałem ten czas znać. Więc dużo jest łatwiej. Więc podsumowując, zauważmy, równania ruchu są czymś fenomenalnych. Wychodzimy z takiego równania. To jest akurat dla osi x, ale dla osi y jest tak samo, tylko zamiast x0 jest y0. Tutaj oczywiście są składowe prędkości, przyspieszenie wzdłuż danej osi, tak? No i patrzcie. Najpierw uzupełniamy prawą stronę, czyli to, co się dzieje tutaj, tutaj, warunki początkowe. W następnym kroku, tak samo gdybyśmy mieli jeszcze v od t, to też byśmy musieli uzupełnić prawą stronę. Potem w następnym kroku, w kroku drugim uzupełniamy warunki końcowe, czyli lewą stronę, to co się dzieje tutaj uzupełniamy i mamy układ równań. I później podkreślamy sobie tylko ile rzeczy nie, ile wielkości nie znamy. Na przykład mamy dwa równania, dwie niewiadome, więc jesteśmy w stanie obie niewiadome wyliczyć. I to zadanie wtedy jest bardzo powtarzalne, bardzo proste. Warto tak do tego podchodzić, do tych zadań z kinematyki, bo zauważ, mamy jeden tak naprawdę wzór, no w sumie dwa, bo tak mówię, często jest ten drugi jeszcze potrzebny i z tych dwóch wzorów Wyprowadzamy sobie wszystkie inne zależności, tylko po prostu robimy to za pomocą aparatu matematycznego. Nie musimy pamiętać tych 10 różnych zależności. Niestety dokładnie takiej postaci w karcie wzorów nie ma. One są troszeczkę dziwnej postaci, więc dlatego zachęcam do zapamiętania ich w takiej właśnie postaci, bo wtedy będzie dużo łatwiej te zadania zrobić. Ok, to wszystko w tym filmie. W takim razie zachęcam do zostawienia suba, aby być na bieżąco, bo będą się pojawiać kolejne zadania również z tego arkusza, ale też inne zagadnienia właśnie, które pomogą Ci w przygotowaniu do matury z fizyki. Więc to wszystko na dziś. Do usłyszenia. Cześć!